Na chwilę obecną pan Wolski obwinia mnie za całe zło tego świata i cały hejt, który na niego spływa, jest spowodowa- spowodowa- spowodowany przeze mnie. Otóż nie. Wyobraźcie sobie, że w momencie, kiedy podjęłam decyzję, że odchodzę od pana Wolskiego, mm, wycofałam się. Nie chciałam żadnych wojen, nie chciałam niczego. Po prostu chciałam sobie odejść na spokojnie. Pan Wolski wypisywał po wszystkich osobach, które znałam i które szanowałam i lubiłam, y, ogromne wiadomości typu, że Elka to na ciebie mówiła, tamto na ciebie mówiła, robiła to przeciwko tobie, tamto przeciwko tobie. Tylko że y, <clears throat> ci ludzie, znając mnie przez dłuższy czas, zaczęli zbierać kropkę do kropki i zaczęli się zastanawiać, że coś tutaj nie pyka, coś tu nie działa, coś tu się nie zgadza. I w taki ten sposób pan Wolski oskarża mnie, że zabrałam mu całą moderację. Otóż nie, nie zabrałam mu nikogo z moderacji. Moderacja po prostu wyszła, wyszła jedna z dziewczyn, wyszła ja, a, resz, a reszta sama podjęła decyzję, że też wyszła. Pan Wolski od niczego mnie nie odsunął, to ja cię odsunęłam. Pan Wolski jest notorycznym kłamcą, notorycznym manipulantem, wypisuje po ludziach, twierdząc, że ja to robię, choć tego nie robię i mam na to dowody i świadków. Siedzę cichutko pod miotłą, nie odzywam się. Codziennie dostaję screeny o wysrywach pana Wolskiego na mój temat, ale siedzę cicho. Mam wielkie wsparcie wielu dziewczyn, które mnie e, temperują w tym. Teraz są e, bardzo wkurzone, że właśnie robię to, co robię, ale miarka się przebrała. Bo pan Wolski to sobie może miotać ludziami, e, <clears throat> których nie szanuje. Albo z którymi się w ogóle nie liczy. A to są prawie wszyscy. Ale powiedziałam, ja mu tego nie popuszczę. Zrobił ze mnie pijaczkę, zrobił ze mnie y, narkomana, ćpunkę. <clears throat> Tylko ja się pytam, panie Wolski, kiedy? Jak ja przez dwa lata siedziałam po nocach z panem. Ja z panem wszystko robiłam. Ja panu majtki prałam, skarpetki prałam. Robiłam wszystko u pana w domu. Ja się zajmowałam pana kotami, bo pan siedział na TikToku. Ja się y, z y, wolontariuszami wszystkimi y, lepiej y, dogadywałam niż pan sam. Ogarniałam ci wszystko, dzbanie. A spotyka mnie co? Spotyka mnie właśnie to, co mnie spotyka, tylko dlatego, że powiedziałam, że nie robisz tego dobrze. I jest tutaj wiele rzeczy do poprawy. Przede wszystkim nie traktuje się tak ludzi, jak ty traktujesz. Ty mi teraz Paulę tutaj wyciągasz. Owszem. Mam ci pokazać, co Paula pisała. Ja nie chcę tutaj robić krzywdy Pauli, ale masa ludzi widziała to, jaka krzywda się stała Pauli.
Chcesz to ciągnąć? Ciągmy to dalej. Powiedzmy, jak traktujesz rodzinę, powiedzmy, jak traktujesz własną babcię, jak traktujesz kobietę, która ma z tobą dwójko, dwójkę dzieci. Powiedzmy sobie prawdę. <clears throat> Możecie mnie nienawidzić za to, co teraz usłyszycie, bo macie zupełnie inne <clears throat> podejście do pana Wolskiego. Wy, wy widzicie to, co pan Wolski wam przedstawia na live'ach. Live'y trwają godzinę, półtorej, czasami trzy. Nie wiecie, co jest po live'ach, nie wiecie, co się w tym domu dzieje. Mm, na jakie? Nie wiem. Nie, nawet nie czytam czatu. Słuchajcie, nie czytam czatu, bo ja wiem, kochani, że tam będzie na mnie wysryw. Tylko ja chcę, żebyście też poznali y, inną prawdę, bo ja mam dość siedzenia i milczenia, bo wylewa się na mnie gówno, y, na które nie zasłużyłam. To nie ja napisałam do moderatora, y, do imperatora. Y, to nie ja jestem temu winna. Winny jest temu sam pan Wolski. On se na to zasłużył. Jak to zrobić? Ja tu potrzebuję fachowców. Czekajcie, nie któraś z dziewczyn może wejść na okno? Bo nie wiem, jak to zmienić. <clears throat> Ja starałam się być uczciwa wobec wszystkich. <clears throat> I ja tej wojny nie spowodowałam. Spowodował, zaczął to pan Wolski, nie ja. Jak nie mówił nic o mnie. On cały czas mówi o mnie. I doskonale o tym wiecie. Przepraszam, bo ja nie jestem profesjonalistką w prowadzeniu live'ów. Zazwyczaj prowadziłam, byłam statywem pana Wolskiego. A więc... Yy... <clears throat> Nie wiem, jak to zmienić. Posłuchajcie, zaraz dojdę do tego. I może dobrze, bo się trochę uspokoję, bo to normalnie szlak mnie trafi, co ten, trafia, co ten człowiek wy, w, opowiada, kurde. To jest po prostu nie do pomyślenia. <clears throat> Trochę prawdy o panu Wolskim się przyda, bo do tej pory pan Wolski jest po prostu tak jakby świetlisty.